Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Tym materiałem pewnie się znowu narażę ludziom, którzy zarabiają na sprzedaży plecaków ucieczkowych albo na sprzedaży kursów, jak zrobić plecak ucieczkowy, tudzież jak przetrwać dwadzieścia cztery godziny w lesie. E, trudno. <laughs> Materiał o ewakuacji i dlaczego to jest ruina dla społeczeństwa i dla Twojej rodziny. Trzeba sobie zadać kilka py- pytań na początek. Kto powinien się ewakuować? Kiedy się powinien ewakuować? Gdzie się powinien ewakuować? Jakie będą dla, skutki tego dla, dla Ciebie i dla państwa? Oczywiście nie twierdzimy, że nie powinniśmy nigdy wychodzić z domu, nawet jak on płonie. To jest argumentacja ad absurdum. Nie tego dotyczy ten materiał. Materiał ten dotyczy promowania plecaków ucieczkowych przez wicepremierów, przez kancelarię premiera, przez dokumenty publikowane przez kancelarię premiera, Rady Ministrów. Krótko mówiąc, ogólnopolską grupę rekonstrukcji Zaleszczyków, która ma dotyczyć tym razem nie tylko zdrajców na najwyższych stanowiskach państwowych czy tchórzy, ale również ma dotyczyć całego narodu. Do czego doprowadza ewakuacja masowa, można przeczytać śmiało w różnych wspomnieniach czy notatkach dotyczących jesieni tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ja pamiętam taką, takie, takie notatki czy, czy zalecenia przełożonego klasztoru, największego klasztoru w Europie w tym okresie, który dostał urzędowy nakaz ewakuacji całego klasztoru liczącego kilkaset osób, co skutkowało rozpędzeniem tej wspólnoty, kradzieżą maszyn, między innymi drukarskich, jednych z najnowocześniejszych w Europie, które z powodzeniem były używane przez prywatną inicjatywę w Niem- Niemczech Zachodnich jeszcze w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Wiele osób wtedy straciło bliskich, straciło cały majątek, czy to na Śląsku, czy na Wielkopolsce. W mojej rodzinie szczęśliwie w Brodnicy w trzydziestym dziewiątym roku akurat tam był jakiś w miarę rozsądny pułkownik niemiecki, który nie był okrutny i tam nie było list proskrypcyjnych. Ludzie mogli w miarę spokojnie powracać do swojego, do swoich domów razem z żywcem, który był sugerowany do usunięcia się na południe, stąd dzieci pędziły krowy i świnie kilka dni na południe, a potem kilka dni z powrotem na północ i nawet nie tylko dzieci nie zginęły, ale i dobytek wrócił cały. W wielu miejscach na terenie Polski nie było to prawdą. Często ginęły dzieci, ginę, ginął dobytek niszczony w nalotach, niszczony często przez oficerów prowadzących Ruch wojsk polskich siłą spychano w rowy wozy, na których często była babcia, kobieta ciężarna. Jak bodajże wspominał Skibiński, jeśli dobrze pamiętam, jeszcze w latach sześćdziesiątych po nocach się budził ze względu na krzyki, na wspomnienia krzyków i rozpaczy polskiej ludności cywilnej, która była spychana siłą do rowów po to, żeby dziesiąta Brygada Kawalerii mogła wykonać swoje rozkazy marszowe podczas nocy. A e, oświetlenia tych marszów były robione podpalaniem polskich wsi. To tak na marginesie, tak? Czasami wojsko musi być okrutne względem własnych obywateli, właśnie po to, żeby wykonać zadania bojowe. I to nie jest oczywiście argument za tym, żeby zostać na linii kontaktu bojowego z rodziną. Jeszcze raz, nie o tym jest materiał. Większość ludzi, którzy z taką radością promują plecaki ucieczkowe, to są albo oficjele rządowi, to jest od, od niedawna, dopiero od jakichś dwóch lat, albo ludzie, którzy mają jakieś sklepy surwivalowe, albo ludzie, którzy sprzedają kursy surwivalowe. I ja rozumiem, że to może być e, intrygująca e, opcja i racjonalna opcja dla wszystkich słoików mieszkających w Warszawie lat trzydzieści pięć, które będą uciekać do mamusi. Natomiast normalnie ludzie, którzy, którzy mają rodziny, raczej są celem ucieczki, a nie e, będą zrywać siebie, swoich rodziców, swoje dzieci, e, osoby jakoś z nami związane, starsze, żeby wędrować dziesięć kilometrów w lesie w jednym kierunku, jak drudzy będą z innego miasta czy z innego miasteczka kierować się w przeciwnym kierunku, nie wiem, na daczę, którą sobie upatrzyli albo kupili. Te wszystkie korki na drogach, które będą wtedy, są chyba oczywistością. Wydaje się, że nie powinienem o tym mówić, a jednak z perspektywy wojskowej, z perspektywy państwowej, na poziomie geopolitycznym i prawnym z perspektywy międzynarodowej, jakie są elementy państwa? Stała ludność, suwerenna władza, określone terytorium, zdolność do wchodzenia w stosunki międzynarodowe. Masowa ewakuacja powoduje oczywiście brak stałej ludności na danym terenie, a państwo e, traci suwerenną władzę na tym e, terenie, czego konsekwencją jest utrata również tego terytorium, co może być uznane za rozpad państwowości. Mieliśmy do czynienia z czymś takim siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pół Polski wtedy straciliśmy, nie w wyniku oczywiście ewakuacji, bo to, to by było nadużycie i nieprawda, natomiast w wyniku narracji, która może być ułatwiona właśnie przez masową ewakuację, która spowoduje zerwanie wszelkiej struktury i tkanki społecznej lokalnej. Proszę pamiętać, jeżeli rząd na, nakaże ewakuację jakiegokolwiek powiatu, to na terenie tego powiatu nie będzie działała żadna pomoc społeczna, nie będzie działała żadna struktura e, za, mm, służby zdrowia, nie będzie tam działała policja, nie będzie tam działała żadna administracja. Każdy będzie sam ratował siebie e, i to jest zniszczenie tkanki społecznej, wprowadzenie chaosu i rządów silniejszego. Nie powinno chyba zależeć państwu na, to, na tym, żeby wprowadzać tego typu e, zachowanie i tak, taki upadek struktury, tak? Struktura struktur, jakim jest państwa, wzywająca do tego, żeby zniszczyć wszystkie struktury, na których się opiera w imię rzekomego ratowania życia. Jeszcze raz, jeżeli grozi nam, że jesteśmy, że będziemy w linii kontaktu bojowego, to rzeczywiście z perspektywy prywatnej warto, żebyśmy tego uniknęli. Natomiast jest wysoce szkodliwe z perspektywy rodzinnej i społecznej i państwowej ewakuować całe terytoria, całe gminy, całe powiaty, bo w ten sposób tracimy kontrolę nad terytorium, tracimy administrację na tym terenie, a zgodnie z prawem międzynarodowym, nawet jeżeli przeciwnik będzie okupował ten teren, to my mamy prawo i, i on często w historii tak bywało, zachowuje tę administrację lokalną, nawet Niemcy zachowali na terenie Generalnej Guberni lokalną administrację. Oczywiście zdarzają się sytuacje jak z Bolszewią, gdzie ta lokalna administracja została całkowicie podmieniona nad nowo przybyłych bandytów, którzy niszczyli lokalną strukturę, ale wtedy ta ludność w oparciu o swoje stare znajomości, swoje relacje jest w stanie zorganizować samopomoc, jest w stanie zorganizować samoobronę. Jeżeli każemy się ruszyć tym wszystkim ludziom, wszyscy wylądują w losowych miejscach, w których relacje będą zerwane, znajomość terenu będzie zerwana, zdolność przetrwania, angażowania się w pracę, która będzie wzajemnie nam przecież nadal potrzebna, będzie znacząco utrudnione. Obecność i ochrona ludności na danym terytorium, nawet w przypadku jego utraty, jest oczywiście istotnym argumentem w ramach negocjacji. Do dzisiaj Francja wykorzystuje traktaty zawarte z Imperium Osmańskim dotyczące ochrony chrześcijan w Ziemi Świętej i do dzisiaj dyplomacja francuska to używa. W związku z czym tak, to dopiero dzisiaj państwo izraelskie niszczy obecność chrześcijan na tym terytorium, bo setki lat istnienia islamu nie zaszkodziło tym, tym społecznościom lokalnym tak bardzo, to tak na marginesie, jak państwo, no, nowożydowskie państwo stworzone w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku.
Na poziomie operacyjnym masowa ewakuacja terenu, która jest tak szeroko reklamowana, doprowadza do całkowitej blokady dróg, oprócz zniszczenia całkowicie tkanki społecznej, o czym już mówiliśmy. Kolumny wojskowe mają utrudniony ruch, są ułatwionym celem i przy okazji bombardowania ich bombardowane oczywiście będą te kolumny samochodów, e, które będą albo spychane przez polskich żołnierzy do rowów, albo będą blokowały całkowicie im ruch, tak czy owak. Sierżant Nowak będzie, będzie to tragiczne dla polskiego państwa i polskiego społeczeństwa. Masowa ewakuacja bez wskazania kierunków, bez przygotowania ośrodków przejściowych jest skazywaniem ludności na ewakuację poza tereny kraju. I nawet jeśli byśmy założyli, że ta ewakuacja przyjmie się z tak przychylną, to jest bardzo odważna teza, z tak przychylną, z tak przychylnym przyjęciem jak Ukraińcy na terenie Polski w dwudziestym drugim roku, to należy zauważyć, że w wyniku ewakuacji, która nie była promowana przez państwo, tylko tolerowana przez państwo, Ukraina straciła wiele milionów obywateli, którzy nie pracują na rzecz wysiłku obronnego tego państwa, którzy nie odprowadzają podatków, którzy nie mogą być wciągnięci w, w obronę państwa, nie mogą być zmobilizowani. W związku z czym z perspektywy państwa ukraińskiego było to znaczące ograniczenie zdolności obronnych, znaczące ograniczenie zdolności przetrwania państwa. W związku z czym jakie powinny być wnioski dla nas jako państwa, społeczeństwa i dla rodziny? Jako państwa przede wszystkim. Z perspektywy państwa należy zamknąć granice, uniemożliwić ucieczkę, przeciwdziałać masowym ewakuacjom, ponieważ chcemy, żeby państwo nadal działało, żeby ta tkanka nie została zerwana, żebyśmy mogli zamawiać w lokalnym przemyśle, daj Boże, uwolnionym na czas wojny z absurdalnych przepisów, rzeczy potrzebne zarówno społeczeństwu, jak i wojsku, żebyśmy, żeby nie mnożył się bandytyzm, żeby policja nadal mogła działać, żeby służba zdrowia nadal mogła działać, żeby biznesy mogły działać, po to, żeby ludzie mieli utrzymanie, żeby ludzie mieli potrzebne do przeżycia sobie artykuły, będzie potrzeba handlowania paliwem, żywnością, ubraniami, produktami pierwszej potrzeby, to życie będzie toczyło się dalej, firmy powinny działać dalej, przemysł powinien działać dalej, służba zdrowia, policja, służba więzienna, to wszystko powinno działać dalej, w związku z czym te mistrze, którzy, mam tu na myśli jednego konkretnego polityka z PiSu, które robią doktoraty w stylu, że będzie w Polsce można uzupełniać straty lekkiej piechoty w oparciu o służbę więzienną, Tak, są tacy mistrzowie, którzy tak, takie, takie tezy pisali dumnie i chwalą się potem tytułami naukowymi na, na podstawie takich, takich tez. Nie mają zielonego pojęcia, co w do czego w praktyce doprowadziłoby stworzenie lekkiej piechoty w oparciu o służbę więzienną. Służba więzienna nadal powinna wykonywać swoje działania, bo inaczej wszyscy my, zwykli obywatele, będziemy mieli problem. To jest z perspektywy państwa. Z perspektywy społecznej opuszczanie masowo terytorium nie tylko jest ryzykiem utraty własności, którą posiadaliśmy, jest ruszaniem w nieznane, w poniewierkę z najbliższymi, ze starszymi, z chorymi, w miejsca nieznane i ta tułaczka często nigdy nie kończy się z powrotem we własnym domu. To są doświadczenia ludzi, którzy są wyrzuceni przez konflikty zbrojne w wielu miejscach w Europie i na świecie przez setki lat. W związku z czym, jeżeli rozumiemy, że ojczyzna to również terytorium, to nie powinniśmy tej małej ojczyzny opuszczać tak długo, jak to jest możliwe, czasem również ryzykując własne życie i zdrowie, ale mając świadomość, że to ryzyko racjonalnie podjęte może być obiektywnie rzecz biorąc niższe niż jeśli uciekniemy z rodziną w nieznane, nie daj Boże jeszcze jesienią, zimą, będziemy się gdzieś tułać i nocować z dziećmi czy z chorymi po jakichś przygodnych miejscach. A no cóż, ludność, która będzie w terenach, przez które będziemy przechodzić, niekoniecznie musi być nam przychylna, zwłaszcza jeśli będą nas dziesiątki tysięcy, bo po prostu nie będą mieli się czym podzielić, a część z uchodźców będzie agresywna, w związku z czym ci ludzie będą chcieli bronić swoich dobytków i swoich własnych rodzin, swoich małych zasobów, bo przecież dzisiaj nie ma w zwyczaju większość społeczeństwa mieć jakiejś większej ilości żywności czy opału, tak żeby móc się swobodnie tym dzielić bez uszczerbku dla własnej rodziny. I wreszcie na poziomie właśnie tym rodzinnym, tak? E, czyli mamy ten poziom, e, trochę je pomieszałem, mam, ale mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Te trzy poziomy: państwowy, to jest szkodliwe ze względu na wysiłek obronny, społeczny, ponieważ gwałtownie zwiększamy niepokoje społeczne, bandytyzm, zmniejszamy zdolność pomagania chorym i słabym i rujnujemy własną gospodarkę. I na poziomie rodzinnym nie ma bardzo dużego prawdopodobieństwa, że będziemy mieli do czego wrócić. Ryzyko niebezpieczeństwa dla nas i dla naszej rodziny w takiej podróży w nieznane jest bardzo często wyższe niż w miejscu, z którego uciekamy. Pamiętajmy, że miejsce, w którym dokonano prawdopodobnie być może zbrodni na Ukraińcach, jest niewiele A miliony Ukraińców uciekły z bezpiecznych miejsc, z miejsc takich jak Charków, Kijów, Lwów, Żytomierz i naprawdę dziesiątek miast, które są statystycznie pomijalnie zagrożone, akurat Charków z tych wszystkich miejsc najbardziej, tak? Ale naprawdę dziesiątki tysięcy ludzi, jak nie setki tysięcy ludzi uciekły tylko z zachodniej Ukrainy, która racjonalnie rzecz biorąc zagrożona nie była. W związku z czym, jeżeli do tej tendencji ucieczki dołożymy zachęty rządowe do ucieczki, to bardzo szybko w wyniku wybuchu konfliktu miłościwie nam panujący z Warszawy mogą nie mieć czym zarządzać, bo nikt ich nie będzie słuchał, bo wszyscy się rzucą na zachód ku rozpaczy mieszkańców ziem odzyskanych i ku śmiechowi naszych wrogów we wszystkich miejscach, jakie możemy sobie wyobrazić. W związku z czym pamiętajmy, że miłość ojczyzny, obowiązki względem rodziny e, wiążą się ze sobą i wiążą się, jakkolwiek to dziwnie dzisiaj musi brzmieć, również z ziemią, również z tym, gdzie, gdzie jesteśmy, nie tylko z ziemią, ale również z lokalną społecznością. Są ludzie, którzy nie będą chcieli uciec, są ludzie, którzy będą, nie będą w stanie uciec i są ludzie, którzy będą chcieli mimo wszystko zachować strukturę lokalną, społeczną, na ile to będzie możliwe i powinniśmy do nich należeć. E, jeszcze raz, ucieczka wszystkich przed czymkolwiek jest przepisem na chaos i zniszczenie jakichkolwiek struktur społecznych i państwowych. Jest rażącą nieodpowiedzialnością e, polityków w tych czasach rządów motłochu, e, nieodpowiedzialnością względem ludzi, promowanie tego typu zachowań. Jeżeli Państwo chcą mieć plecaki ucieczkowe, proszę bardzo, rząd nigdy nie powinien promować tego typu zachowań. Rząd powinien przygotować się na jakąś dozę uchodźców z miejsc, z których ludzie rzeczywiście muszą uciekać, ale nie powinien masowo promować ucieczki, bo ta ucieczka będzie przede wszystkim skuteczna ze strony tych, którzy tej ucieczki najmniej będą potrzebowali. Niech Państwo porozmawiają z ludźmi z Rzeszowszczyzny, kto pierwszy uciekał i kto pierwszy przyjmował pomoc, a kiedy przyszli ci, którzy naprawdę potrzebowali pomocy. Oni nie jako pierwsi byli uchodźcami, oni byli tymi uchodźcami jako ostatni. Tyle z mojej strony. Dziękuję za cierpliwość. Pozdrawiam. Zachęcam też, jeśli Państwo chcą, do czytania komentarzy, do pisania komentarzy. Rozumiem, że jestem w miejscu, w którym przyjmę w tej chwili całkiem sporo flaku, jak mówią Amerykanie, z przyczyn oczywistych. Pozdrawiam.